And then reconnected them in a splitter.
Zbudowali ośrodek zdolny do przetwarzania takich ilości danych.
What they have built is a facility that is capable of monitoring absolutely all data communication through it.
Brian Reed sprawdził dokumenty dostarczone przez firmę telekomunikacyjną. W ośrodku zainstalowano specjalistyczny sprzęt do monitorowania komunikacji. Program wyszukiwał w wiadomościach kluczowych zwrotów takich jak te wysłane przez Bamforda.
The most curious piece of equipment in that room is a completely flexible monitoring system that can be told on a moment's notice, please monitor all conversation that contains the word hummingbird.
Najciekawsze jest oprogramowanie. Można na bieżąco zmieniać jego ustawienia tak, by na przykład wychwytywało każdą wiadomość zawierającą słowo koliber lub monitorowało wiadomości z Alabamy albo wiadomości spełniające oba te warunki.
Please monitor all conversation that goes to Mobile, Alabama. Please monitor all conversations that contain both the word hummingbird and go to Mobile, Alabama.
N S A zaczęło podsłuchiwać Amerykanów.
Based on everything I know, I believe that there are between fifteen and thirty of these secret rooms around the U S.
Szacuję, że w kraju jest od piętnastu do trzydziestu takich tajnych ośrodków. Na mocy nowego prawa N S A może monitorować rozmowy lokalne i zagraniczne. Bez zgody sądu.
After nine eleven, we were essentially put in charge of a new system which intercepted satellite phone communications in Iraq and Afghanistan and surrounding areas.
Po jedenastego września mamy nowy system monitorujący połączenia telefoniczne wykonywane z Iraku, Afganistanu i okolicznych państw. Dane z Bliskiego Wschodu i Afryki są przekierowywane do posterunków nasłuchowych w Auguście w stanie Georgia. Adrienne Kinney przesłuchała wiele rozmów. Po zamachach z jedenastego września powróciła do czynnej służby.
For a voice interceptor, the computer system would essentially pop up, and it would be very similar, I would say, to iTunes, where you could just go through and click on various conversations, and it would have the phone number, the time up, time down.
Oprogramowanie przypomina iTunes. Przeglądam i wybieram rozmowy, wyświetla mi się numer i czas trwania. Słuchamy wszystkich rozmów, również z Ameryki i zaprzyjaźnionych państw.
We were told that we were to listen to all conversations that were intercepted, to include those of Americans and other allied countries.
Niektóre z tych rozmów są bardzo osobiste.
And there was no directive to say that when you had conversations like this come through that you should delete them.
Nie ma regulacji, w myśl których powinniśmy kasować rozmowy prywatne.
Um, that's what we did when I was on active duty in um, ninety-four to ninety-eight.
Tak było, gdy pracowałam w N S A w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt osiem.
Um, we would never collect on an American.
Nie powinniśmy archiwizować rozmów Amerykanów.
I had a real problem with the fact that people were listening to it and I was listening to it.
Trudno mi się z tym pogodzić.
The time that that interceptor, that voice interceptor is spending listening to conversations in the States, that's time that they can't spend looking or listening for um, actual conversations related to terrorist organizations.
Czas, który tracimy na słuchanie rozmów lokalnych, moglibyśmy przeznaczyć na monitorowanie rozmów, które mogą prowadzić potencjalni członkowie organizacji terrorystycznych. Po podłączeniu do sieci satelitów i światłowodów ilość danych zbieranych przez N S A radykalnie się zwiększyła. Eksperci szacują, że agencja miesięcznie gromadzi cztery petabajty danych, czyli cztery biliardy bajtów. To odpowiada dwunastu szafom danych na każdego obywatela, każdego roku. Co to oznacza?
Computers today tell people what things are.
Komputery mogą zbierać dane, ale ich nie interpretują.
Here's some data that you asked for. They don't tell you what it means.
Do przeanalizowania takiej ilości danych potrzeba całego sztabu ludzi.
So there is some work going on to try to marry the power of computers to the power of humans.
Specjalistyczne oprogramowanie pozwala selekcjonować dane. Doktor Robert Popp prowadzi badania nad takimi programami.
Say you wanted to build a classifier for Al-Qaeda, the term, the concept Al-Qaeda.
Chcesz wyszukać informacje o Al-Kaidzie. Musisz przeszukać bazę danych i znaleźć wszystkie wiadomości, e-maile, strony internetowe, które twoim zdaniem dotyczą tego tematu.
The way it would work is you as an analyst would go find all these documents, whether they're emails or things on the web or whatever, but all these documents that in your judgment are narratives associated with the concept of Al-Qaeda.
W przyszłości stworzymy oprogramowanie umożliwiające ograniczenie informacji, które muszą zweryfikować ludzie.
So the next frontier may be computer, do you see any unusual associations that I didn't think to ask you about that I ought to have asked you about when it relates to a threat against the homeland?
Może wtedy wystarczy zadać komputerowi pytanie, czy dostrzegasz ukryte zagrożenia dla bezpieczeństwa narodowego, które mogłem przeoczyć? Większość ekspertów uważa, że upłynie jeszcze wiele lat, a program pomoże tylko w selekcji mailów i faksów. Nie przeanalizuje rozmów telefonicznych. To mogą zrobić tylko ludzie.
I decided a, a couple weeks after nine eleven to enlist and uh, go to Arabic, and I uh, hoped to go hunt Osama at that time.
Po zamachach postanowiłem rozpocząć naukę arabskiego. Chciałem upolować wujka Osamę. David Murphy Falk jest jednym z tysięcy lingwistów pracujących w Agencji Bezpieczeństwa Narodowego.
N S A spends literally billions of dollars to obtain signals, to process them, move them from place to place without people knowing, to uh, get them to an end user, a translator, who can make some sense of them and, and write up a, a, a transcription.
N S A wydaje miliardy na przechwytywanie, rejestrowanie i przesyłanie rozmów do tłumaczy, którzy są w stanie je odpowiednio przełożyć. Zauważyłem, że wielu tłumaczy zbyt słabo włada obcymi językami i nie potrafi właściwie wykonać swoich obowiązków.
What I found was a large number of translators simply not meeting minimal requirements in language skills, uh, basically running some very expensive, very complicated equipment without the kind of knowledge or context that they would need to do that properly.
Przed zamachami z jedenastego września budżet amerykańskiego wywiadu wynosił prawie dwadzieścia siedem miliardów dolarów. Pod koniec dwa tysiące ósmego roku wzrósł prawie dwukrotnie. Nie wiadomo, jaką jego część otrzymuje N S A, ale szacuje się, że ponad jedną trzecią. Więcej niż niektóre resorty. Liczba pracowników agencji wzrosła do trzydziestu pięciu tysięcy.
Given all the additional money spent now on rebuilding the intelligence community and its capabilities, are we really safer as a nation?
Czy dzięki dodatkowym funduszom i zmianie struktury wywiadu jesteśmy bezpieczniejsi? Chyba tak.
I think generally for me the answer is yes.
Nie było kolejnych zamachów.
The fact that we haven't had another attack, the fact that we have better coordination and better information sharing.
Służby znacznie lepiej współpracują i dzielą się informacjami.
Are we to the point where we can relax and, and, and keep put our guard down?
Czy możemy się rozluźnić i zmniejszyć czujność? Nie.
No.
To mogłoby się negatywnie odbić na naszym bezpieczeństwie.
I think if we do, then we run the risk of changing the answer.
It's very, very hard to draw a hard and fast line between where foreign intelligence stops and domestic intelligence starts.
Bardzo trudno określić sztywną granicę między wywiadem wewnętrznym i zewnętrznym.
That doesn't mean that we want our foreign intelligence agencies on every street corner in America, but it does mean that you have to have very good communication and coordination between foreign intelligence agencies like the C I A and N S A and our domestic agencies like the F B I.
To nie znaczy, że w Ameryce na każdym rogu powinien stać agent C I A, ale C I A, N S A i F B I muszą wymieniać się informacjami i współpracować. W przeciwnym razie może się skończyć tak tragicznie jak jedenastego września.
Because if you don't, things are going to slip between the cracks, and that's exactly what happened with nine eleven.
The problem with reporting on a story like this
Problem polega na tym, że szukamy po omacku.
is that you're really searching in the dark.
Trudno wiedzieć, co się dzieje, nie mając dostępu do wszystkich informacji.
There's no way to sit on the outside and really know what's going on on the inside.
And without an official inquiry, some questions can't be answered.
Bez oficjalnego dochodzenia nie uzyskamy odpowiedzi na niektóre pytania.
Why did the N S A fail to act or pass on information that could have warned of nine eleven?
Dlaczego N S A zbagatelizowała informację o groźbie zamachu?
Why didn't it share information with the C I A and F B I that could possibly have stopped the plot?
Czemu nie podzieliła się nimi C I A i F B I?
As for the question of whether we are any safer now than we were before, we should have been safe the way it was.
Nie wiem, czy teraz jesteśmy bezpieczniejsi. Już wtedy powinniśmy być bezpieczni.
N S A had all the information it needed to stop the hijackers, and it already had laws that allowed it to track them.
Agencja Bezpieczeństwa Narodowego wiedziała o groźbie zamachu i mogła mu zapobiec.
So now with N S A's new rules, with all the money it spent, with all the data it collects, is N S A doing a better job?
Teraz ma większe fundusze i szersze uprawnienia. Ale czy lepiej wywiązuje się ze swoich obowiązków, skoro jest zalewana ogromną ilością danych?
Or is its job that much harder because it's just being flooded with data? How much information is enough?
Gdzie jest granica? Czy nadmiar informacji nie stworzy nowego zagrożenia?
And won't too much information end up making the world more dangerous?
Wersja polska T V N. Tekst Krzysztof Kowalczyk i Sylwester Misiorek. Czytał Maciej Gudowski.